Dzień dobry. Dzisiaj przedstawię Państwu węzeł orientalny, który jest idealny, kiedy mamy krótki krawat, jesteśmy bardzo wysocy albo po prostu lubimy małe węzły, bo jest to jeden z najmniejszych. Węzeł ten działa bez wątpienia najlepiej w przypadku kołnierzyka klasycznego lub też średnio szeroko rozstawionego. Przy szerszych będzie on ewidentnie za mały. Jeżeli potrzebujecie podnieść poziom swojej eleganckości, to przy tym węzle możecie bardzo łatwo zastosować różne zapinki do kołnierzyków, ponieważ jest on bardzo mały i bez wątpienia się zmieszczą. Jak zawiązać ten krawat? Jest to banalnie proste, bo jest to jeden z najmniejszych węzłów. Przekładamy go klasycznie przez szyję, szwem w tym wypadku w waszą stronę. Długość od paska, wysokość cieńszej strony, w moim wypadku jest to około dłoń, u Was może być oczywiście inaczej, dlatego musicie to sami zbadać. Przekładamy cieńszą część nad grubszą. Grubszą część przekładamy na drugą stronę, oczywiście trzymając. Teraz ciągle trzymając, żeby nam się to nie rozwaliło, przekładamy do góry. I teraz przekładamy przez środek. Jest to banalnie proste, ale oczywiście należy się wprawić swoje palce w ruch, żeby się nam to nie rozwaliło, bo o nieszczęście jest bardzo blisko. Jeżeli chcemy dołek, oczywiście możemy złapać i zrobić z dołkiem. Ja nie mam w sumie ochoty. I zaciągamy, poprawiamy, najlepiej w lustrze. Tak, abyśmy widzieli, jak to wygląda. I po poprawieniu, oczywiście delikatnym pociąganiu, prezentuje się on w ten sposób.